Ostatnio mówiliśmy o sakramencie pokuty i pojednania. Dzisiaj będzie drugi sakrament uzdrowienia, czyli sakrament namaszczenia chorych lub jak kiedyś dawniej się mówiło, ostatnie namaszczenie. To jest sakrament, który jest związany z cierpieniem i z chorobą, z tym, co nas dotyka i co jest bardzo trudne w naszym życiu. I może od tego zacznijmy, czym jest właściwie cierpienie, bo my żyjemy w świecie, który trochę inaczej patrzy na cierpienie niż proponowałby to Kościół Święty, proponowałoby to chrześcijaństwo. My coraz mniej jesteśmy jakby obyci z cierpieniem, nie potrafimy go przeżywać. Żyjemy w świecie, który jest właśnie nastawiony na to, żeby doznawać jak najlepiej, prawda? Żeby dobrze się czuć. Żeby dobrze się czuć. I panicznie uciekamy przed cierpieniem. Jeżeli jakikolwiek ból ma dotykać naszego życia, no to my chcemy odwracać głowę. My nie chcemy na to patrzeć. Takie sytuacje nawet się zdarzają i to już nie tylko na zachodzie Europy, ale w Polsce sam słyszałem o jednym takim przypadku w przedszkolu prowadzonym przez siostry. No był Wielki Post akurat, czyli czas pokuty i jedna z nauczycielek, czy tam sióstr, opowiadała dzieciom o męce Pana Jezusa. I przyszła z pretensjami matka, że dziecko się boi. Dlaczego? Jakiś obraz jeszcze pokazała chyba ukrzyżowanego Zbawiciela. Dlaczego dzieciom się opowiada o męce? Dlaczego straszy się dzieci? Wyobrażacie sobie? Dlaczego straszy się dzieci Jezusem ukrzyżowanym? No to pokazuje, gdzie my jesteśmy. Skutki tego są oczywiste. Potem takie dziecko dorasta, matka cierpi, matka jest chora, on matkę wyrzuca do domu starców, do hospicjum, gdziekolwiek, bo on nie będzie na to patrzył. Bo jemu to dyskomfort, prawda, budzi. My nie chcemy myśleć o cierpieniu. Jak się pokazuje, jak są na przykład akcje pro-life, które pokazują cierpienie dzieci zabijanych, mordowanych. No to ci ludzie walczący o życie nienarodzonych są pozywani, że oni takie drastyczne sceny w przestrzeni publicznej pokazują. No pokazują, bo one się dzieją, bo dzieje się ludobójstwo. Natomiast człowiek dzisiaj chce odwracać głowę. Nie chce patrzeć na cierpienie. Na zachodzie krzyże ściągają z sal w szkołach, no bo żeby dzieci nie patrzyły na taką straszną mękę, bo potem dzieci się boją. Nie, grzechu się nie boją. Grzechu się nie boją. Jakieś, prawda, obrzydlistwa się nie boją, ale cierpienia Chrystusowego tak. Więc to pokazuje, w jakim my jesteśmy punkcie. Jak my na cierpienie nie potrafimy patrzeć, nie potrafimy na nie reagować. Z drugiej strony jest jeszcze jedno cierpienie, na które dzisiaj człowiek jest wrażliwy. Jest cierpienie zwierzątek, prawda? Mamy internet, a jakieś, prawda, zwierzątko cierpi. O, tutaj.
Rodzi się człowieczeństwo, płacz i smutek, prawda? Trzeba pomóc. Człowiekowi nie, ale zwierzęciu tak. To pokazuje, jak my stanęliśmy na głowie. Jak my stanęliśmy na głowie, więc my nie potrafimy z cierpieniem przebywać, nie potrafimy przeżywać cierpienia tak, żeby ono nas uświecało. I to też się odbija troszeczkę w takim życiu kościelnym, w życiu duchowym. Zwróćcie uwagę, coraz więcej jest takich nabożeństw, gdzie ludzie oczekują tylko i wyłącznie uzdrowienia. Przyjdź, Pan Jezus cię dotknie i On cię uzdrowi. Nie tak jakby to było pierwsze, co Chrystus musi zrobić. Nie, Chrystus, Zbawiciel, jest od tego, żeby uśmierzyć nasze cierpienie. To jest pierwsze. I nawet często się, prawda, jeżeli ktoś jakiegoś uzdrowienia nie dozna, to się mu wmawia, bo masz za małą wiarę. Jeszcze bardziej się kaleczy tego człowieka. Gdyby cierpienie zawsze trzeba było usunąć i zawsze to byłoby dla nas dobre, to Bóg by to zrobił. Tak na przykład jest z grzechem. Grzech zawsze jest zły. I Bóg zawsze, jeżeli Go o to prosimy, to gładzi nasz grzech, usuwa. Nie ma czegoś takiego, że ktoś przyjdzie do spowiedzi, wyspowiada się dobrze, zachowując warunki spowiedzi, a Pan Bóg nie odpuścił grzechów. Bo raz odpuszcza, a raz nie. Zawsze odpuszcza. Bo zawsze jest dobre dla człowieka odpuszczenie grzechów. Natomiast nie zawsze jest dobre dla człowieka, żeby zostało odjęte mu cierpienie. Tutaj Pan Bóg stosuje taką mądrą pedagogikę. Ale z drugiej strony nie możemy zacząć myśleć o cierpieniu jako o czymś dobrym i czymś, czego chce Bóg. Bóg nie chce cierpienia. Bóg nie wymyślił cierpienia. Kiedy Bóg stworzył świat, to na tym świecie nie było cierpienia. Nie było cierpienia, nie było śmierci. Cierpienie i śmierć to są skutki grzechu, skutki odwrócenia się, odłączenia się od Boga. Bóg jest szczęściem, Bóg jest pełnią, Bóg jest absolutnym życiem. Więc jeżeli ktoś jest zjednoczony absolutnie z Bogiem, a takie absolutne zjednoczenie to będzie dopiero w niebie, po drugiej stronie, no to tam nie ma cierpienia, tam nie ma umierania, bo cali jesteśmy zatopieni, zanurzeni w Bogu, więc już nie może nas nic dotknąć. Tutaj na ziemi jeszcze nie, tutaj doświadczamy cierpienia. Więc cierpienie nie jest czymś chcianym przez Boga, jest skutkiem grzechu. Cierpienie jest przez szatana, przez zawiść diabła i śmierć i cierpienie weszły na świat. Natomiast co Pan Bóg zrobił z cierpieniem? Jak na nie odpowiedział? No Bóg w cierpienie wszedł i przez cierpienie nas zbawił. Kiedy my czytamy Ewangelię, no to to jest znowu bardzo ważny temat, prawda? Centrum Ewangelii to jest śmierć, męka, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa.
Chrystus zbawił nas przez krzyż. I znowu dzisiaj coraz częściej się, zwróćcie uwagę, głosi Ewangelię bez krzyża. Żeby nie mówić o umartwieniu, żeby nie mówić o cierpieniu. A Chrystus zbawił nas przez krzyż, przez cierpienie. Wszedł w nasze cierpienie. I drodzy bracia, o ile cierpienie nie jest czymś dobrym, no to od czasów Jezusa Chrystusa cierpienie jest takim miejscem uprzywilejowanym, w którym my możemy spotkać Boga. Jeżeli dotyka cię jakiś krzyż w życiu, no to uważaj, bo Chrystus jest blisko. Bo Chrystus właśnie najpierw wcielił się w człowieka, a potem wszedł do końca w ostateczne ludzkie cierpienie. I my to wyczuwamy nawet intuicyjnie, jeżeli widzimy człowieka połamanego cierpieniem, to widzimy podobnego do Chrystusa. Bardziej, jakoś wyraźniej widzimy w nim Chrystusa, bo rzeczywiście to Chrystus wszedł w ludzkie cierpienie. Natomiast istotne jest jeszcze to, co tak naprawdę wydarzyło się w męce Chrystusa, bo to była Jego ofiara, która miała nas zbawić. I na czym polega ofiara Chrystusa? Ofiara Chrystusa polega na tym, że właśnie Syn Boży przyjął ludzkie ciało, przyjął człowieczeństwo i to ciało ofiarował Ojcu. Przez grzech, już tutaj mówiliśmy to kilka razy, przez grzech człowiek odłączył się od Boga, odwrócił się od Boga. I to jest stan, w którym my żyjemy. To jest ten świat pełen wojen, niesprawiedliwości, cierpienia i umierania. Odłączyliśmy się od Boga, to my odwróciliśmy się od Niego, nie On od nas. Dlatego ten świat jest taki pokaleczony. Natomiast Syn Boży wstąpił na ziemię, stał się człowiekiem i człowieczeństwo, cząstkę tego świata, cząstkę stworzonego świata przywrócił Ojcu. I to przywrócił ostatecznie właśnie w cierpieniu, bo, drodzy bracia, łatwo jest zadeklarować, ja oddaję siebie Bogu. Łatwo jest to powiedzieć, ale kiedy my oddajemy siebie Bogu? Kiedy oddajemy wszystko? Kiedy nic sobie nie zostawiamy. To właśnie zrobił Jezus. Łatwo jest powiedzieć, ja wierzę w Boga i ja jestem Mu oddany, jeżeli wszystko jest w porządku. Ale kiedy coś nam zaczyna być zabierane, na przykład zdrowie, to my mamy taką tendencję, żeby buntować się przeciw Panu Bogu. Chcemy zachować dla siebie. I to pokazuje właśnie ten nasz instynkt samozachowawczy. Ja tak naprawdę nie należę do Boga, ja chcę do siebie należeć. Ja chcę do siebie należeć. To, co zrobił Jezus Chrystus, właśnie fenomen na tym polegał, Jego ofiary, że chociaż wszystko Mu zostało odebrane, chociaż życie Mu zostało odebrane, to On powiedział, ja sam je oddaję. Nie stawiam żadnej granicy, gdzie zaczyna się i kończy się moje ja. Całe moje ja należy do Ojca. Choćbym miał cierpieć, choćbym miał umierać, wszystko oddaję Tobie.
W księdze Hioba to jest pokazane właśnie ten sposób, prawda, w jaki my należymy do Boga. Początek księgi Hioba, jak przychodzi szatan przed oblicze Boga, no i mówi, że przemierzył cały świat wzdłuż i wszerz, a Bóg mówi do niego, a widziałeś mojego sługę Hioba? Bo nie ma na świecie tak wiernego jak on. No i szatan mówi, jest ci wierny, służy ci, bo dobrze mu się powodzi. Bo nic mu nie brakuje, bo jest bogaty, zdrowy, piękny, ma dzieci, ma córki, ma synów, jest mądry, prawda, wszystko mu dałeś. No to czemu ma ci nie służyć? Każdy by służył. I Pan Bóg, i szatan mówi, dotknij go, odbierz mu wszystko, a zobaczysz, że będzie ci złorzeczył. I Pan Bóg wierząc w Hioba, wierząc w człowieka, mówi, dotknij go, zabierz mu. I przychodzą nieszczęścia na Hioba. Traci wszystko. Traci wszystko. Jego żona już się denerwuje, mówi, złorzecz wreszcie Bogu. A on mówi, jesteś niespełna rozumu. Dobro przyjęliśmy od Boga, dlaczego zła mielibyśmy nie przyjąć? Pan dał, Pan zabrał, niech imię Jego będzie błogosławione. I znowu drugi raz przychodzi szatan przed oblicze Boga i mówi znowu, że przemierzył całą ziemię, a Pan Bóg mu mówi, a widziałeś Hioba, jaki wierny. I wtedy szatan mówi, skóra za skórę. Wszystko człowiek odda za swoją skórę. Dotknij go chorobą, a zobaczysz, że będzie ci złorzeczył. I Pan Bóg mówi, dobrze, dotknij go. I rzeczywiście Hiob zostaje obsypany trądem. Siedzi na, jak to Pismo Święte mówi bardzo wulgarnie, na kupie gnoju. Wziął skorupę i się nią drapie i płacze, nie ma nic, ale Bogu nie złorzeczy. Bogu jest wierny. I to pokazuje właśnie, kiedy my należymy do Boga. Pan dał i Pan zabrał. Moje zdrowie również należy do Boga. Moje życie należy do Boga. Ja sam sobie dałem życie? No to dlaczego próbuję sobie je przywłaszczyć? Do Boga należy. Do Boga należy. I drodzy bracia, kiedy właśnie my w taki sposób zaczynamy należeć do Boga, kiedy mówimy, wszystko moje jest Twoje. Wszystko we mnie należy do Ciebie, a cierpienie jest próbą, która to sprawdza. To wtedy jesteśmy zbawieni. Bo to jest porządek i jeżeli my tak należymy do Boga, nie ma takiego utrapienia, które by nas potrafiło sponiewierać i dosięgnąć. Jak człowiek należy do Boga, człowiek jest nieśmiertelny, niezniszczalny. Należysz do Boga, nic cię nie złamie. I tutaj właśnie rozpoczyna się cała historia z sakramentem namaszczenia chorych. Sakrament namaszczenia chorych, to jest, uwaga, nie jest sakrament, który jest wycelowany w to, żeby uzdrowić człowieka zawsze, fizycznie. Zdarza się, że jeżeli to jest korzystne dla człowieka, Że jeżeli to pomoże jego wierze, jeżeli to pobudzi jego wiarę, albo obudzi ją na nowo, albo podniesie, albo być może to zdrowie jest człowiekowi potrzebne, bo ma jeszcze jakąś misję do spełnienia, to wtedy tak, ten sakrament spełni taką rolę, że Bóg przywróci zdrowie człowiekowi. Ale przede wszystkim ten sakrament jest po to, żeby cierpiącego człowieka zjednoczyć z cierpiącym Chrystusem, z ofiarą Chrystusa. My kiedy udzielamy tego namaszczenia, no to świętym olejem, olejem chorych, namaszczamy czoło i dłonie. Kiedyś namaszczało się jeszcze i stopy, prawda, te miejsca, gdzie są Chrystusowe rany. I to właśnie ma być symbol, który mówi, w swoim cierpieniu cierpisz. Bóg chce ci przyjść w tym cierpieniu z ulgą, ale to niekoniecznie jest ulga taka doraźna, że prawda, że cierpienie minie. Ta ulga polega na tym, że Bóg staje się obecny w twoim cierpieniu. Że Bóg staje się obecny. Jeżeli masz Boga, masz już wszystko. Ta ulga polega na tym, że to twoje cierpienie nie jest bezsensowne. Ale ty jednoczysz się z Chrystusem w cierpieniu, wcielasz się w Chrystusa. Jak mówi święty Paweł, dopełniasz ze swojej strony udręk Chrystusa. Twoje cierpienie staje się wtedy zbawcze. Ono ma sens. Prawda? W tym cierpieniu spotykasz Boga. W tym cierpieniu spotykasz Boga. I to jest właśnie po to, bo my sami nie bylibyśmy w stanie poradzić sobie z cierpieniem. Ono by nas złamało i zawsze nas złamie. Ale jeżeli ktoś jest zjednoczony z Bogiem, nic go nie złamie, a jeszcze to cierpienie go wtedy uświęca. Więc kiedy my, prawda, jesteśmy złożeni jakimś cierpieniem, to jest też taka uwaga do sakramentu namaszczenia chorych, nie powinniśmy przystępować, jeżeli nie jesteśmy chorzy albo cierpiący, albo w podeszłym wieku przynajmniej, bo to zawsze się łączy z cierpieniem. Nie powinno się robić tak, jak to często jest w naszych kościołach, prawda, że jest jakaś msza z udzieleniem sakramentu chorych i wszyscy podchodzą. A sakrament jest, no to zawsze się przyda. Nie? Najpierw się zastanów, czy rzeczywiście ty masz coś, co cię upodabnia do Chrystusa w Jego cierpieniu. Czy masz coś, co jest dla ciebie udręką i chcesz uczynić to jakimś miejscem ofiarowania, oddania siebie Bogu. Czy masz jakieś cierpienie, które może być elementem zbawczym, że ty pomożesz Chrystusowi w zbawieniu tego świata? Wtedy przystępuję do tego sakramentu, aby w moim cierpieniu Chrystus mi podźwignął, żeby Chrystus mnie wypełnił. I popatrzcie, jak wielka jest mądrość Boża.
Można powiedzieć, dwa największe skażenia tego świata. Pierwsze to jest grzech. Grzech, w którym nie ma nic dobrego, z którym Bóg nie ma nic wspólnego. I jeżeli Bóg patrzy na grzech, to Bóg grzech rozbija totalnie. Bóg grzech odpuszcza, niweluje, w proch obraca. Idziesz do sakramentu spowiedzi i grzech znika. Bóg się z nim rozprawia. I druga rzecz, skutek grzechu. Skutek grzechu, jakim jest cierpienie. Mógłby teoretycznie Bóg też rozwalić w proch, ale Bóg robi coś większego. To jest największa porażka szatana. Prawda? Bo dziełem szatana jest grzech, a skutkiem tego dzieła jest cierpienie. I on nie dość, prawda, że grzech całkowicie niweczy, to jeszcze skutek tego grzechu, jakim jest cierpieniem, czyni narzędziem uświęcenia. Nie ma większej wszechmocy. To, co jest skutkiem grzechu, co jest dziełem szatana, Bóg mówi, to uczynię narzędziem uświęcenia. Popatrz, jakie jest Twoje dzieło. Ono teraz będzie z ludzi czyniło synów Bożych. I rzeczywiście my po Chrystusie, kiedy patrzymy na cierpienie, to widzimy w nim coś świętego. Jeszcze raz powtórzę, cierpienie samo w sobie jest bezsensem i jest złem. Ale Bóg tak je wypełnił swoją obecnością, że ono staje się miejscem uświęcenia i ma w sobie coś świętego. Ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jednoczymy się z Chrystusem i temu właśnie ma służyć sakrament namaszczenia chorych. Można powiedzieć, że cierpienie i sakrament namaszczenia chorych to jest sakrament, który właściwie ostateczną przestrzeń pustki wypełnia Bogiem. Bóg staje się obecny już wszędzie. Już nie tylko jak Stary Testament mówił, że tam, gdzie jest błogosławieństwo, tam, gdzie jest dobrobyt, tam jest Bóg. Prawda? My często tak myślimy. O, Pan Bóg mi błogosławił, Pan Bóg mi poszczęścił. O, tutaj doświadczyłem wielkiej łaski Pana Boga. Od czasów zstąpienia Jezusa Chrystusa i Jego zbawczej męki Bóg jest wszędzie. Bóg jest i w tym Twojej pomyślności, i w Twoim cierpieniu. Bóg totalnie przybliżył się do człowieka. Odzyskał panowanie, odzyskał wszechwładztwo i w momentach naszej pomyślności, i w momentach naszego cierpienia. I właśnie to jest prawdziwe zbawienie świata, bo jak jest Bóg, to jeszcze raz powtórzę, jest wszystko. Amen.